Witamy, witamy serdecznie wszystkich hodowców. Jesteśmy tutaj u pana Leszka Pielesiaka nadal. Zakończył się lot, lot ze stu czterdziestu kilometrów. Gołąbki dolatują, ale teraz przejdźmy do aukcji. Na aukcji przedstawimy dziesięć gołębi. Z gołębi tutaj u pana Leszka, no to są gołębie no, z górnej półki, powiedzmy, że, że też no, postaraliśmy się, żeby zapewnił, zapewnił nam tutaj pan, no że nie, nie, no może nie tyle, że wstydu, ale żeby ten no, poziom tych, tych gołębi był no, dość ten wyższy, tak?
Wstydu nie przyniosł.
No to zawsze zabiegamy. No teraz tak, no przedstawimy może tu numery, plus minus, panie Leszku, jak to wszystko wygląda.
<clears throat> No, zdjęcia żeśmy tam porobili.
Lesz, zdjęcia, zdjęcia porobiliśmy, więc zdjęcia na pewno na portalu będą do, do obejrzenia. Film na prawdopodobnie już hodowcy będą oglądać, tak, tutaj teraz my to nakręcamy w niedzielę, trzydziestego. Hodowcy to pewnie będą widzieć w poniedziałek ze względu na to, że się no, za czym to zrenderuje, no ale aukcja już od niedzieli będzie rozpoczęta, więc w poniedziałek już hodowcy, czy tam w niedzielę już zaglądają, to już to wszystko jest, więc można te gołębie przedstawić.
Tylko trzeba powiedzieć, że kolega mnie namawiał na aukcję.
I tutaj <laughs> jeszcze, tak, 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 powiedzmy, bo tutaj akurat się śmialiśmy trochę. E, ja do pana Leszka już dzwoniłem w tamtym roku. Chciałem, żeby po prostu dał późne gołębie jakieś na aukcję, no pan Leszek po prostu, no za bardzo nie był przekonany ze względu na to, że e, no ciężko było mu coś, tak, tak, ciężko mu było coś odstąpić.
Dobrego hodowcę idzie znaleźć. Hodowca zawsze znajdzie. Nie, nie trzeba się reklamować po prostu.
Zadzwoniłem do niego na początku, tak, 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 e, tym bardziej tutaj, no nie, nie, nie ukrywajmy, gołębie i schodzą, ale to no wynikami, tak, za, za wynikami idą też gołębie i, i też yy, zapotrzebowanie. Yy, na początku sezonu znowu zadzwoniłem, zapytając, yy, czy znowu by dał radę coś wystawić. Pan Leszek nadal twierdził, że nie, no i trudno, mówi, no Wiktor, mówi Wiktor, przyjedź na lot, nakręcisz lot, yy, damy coś na aukcję.
Jak będzie lot.
No i przyjechałem, on mówi, wiesz co, mówi, ale tylko dziesięć sztuk. No w sumie dla mnie to dziesięć sztuk to i tak jest w sumie dobrze, bo nie chcemy robić ilości, a jakości, a hodowla jest duża, więc yy, <laughs> daliśmy tą jakość.
A hodowla jest duża.
Teraz przedstawimy jakie gołębie, no i tak naprawdę...
No jak żeśmy wspominali, że jeden gołąbek będzie na aukcji po bracie tego, co był dzisiaj pierwszy, nie?
Mhm, tak, dzisiaj był pierwszy na... na...
Być może na oddział będzie, bo jak tak telefony tutaj przychodzą, to zawsze dwie minuty wyprzedzenia, także może być.
Mhm. Tak, rozmawialiśmy, to było dwie, dwie minuty wyprzedzenia, to jest... Mhm.
E, potem jego brat sześć sto dwadzieścia pięć. Tu jest, może, można go zobaczyć, tu na młode też miał jako siedem koeficjent miał, nie?
Tutaj, tutaj mamy go. Mhm, siedem dziewięćdziesiąt cztery koeficjent, tak.
Czyli ten też miał super koeficjent i ten i się powtarzają, nie?
Tak, tak, i, i brata.
No czyli, czyli, czyli coś, coś tym jest, coś tym jest, nie?
No, tam, tam rodzina po prostu już, tak. Tam już po prostu rodzina, ja tam na filmie wcześniejszym odpowiadałem to.
No, dokładnie. A z, ze strony matki to jest ta Merwe, super moja samica rozpłodowa, to już wydała niejednego gołębia, super.
Mhm, to bezpośrednio to będzie wnuk tutaj na aukcji.
Tak, i będzie też młody po tej parze, to tam później powiemy który.
Mhm.
No to tego jednego żeśmy tego omówili.
Mhm. Tak, tak, plus minus omówili.
Omówili. O, tu już żeśmy doszli po tej całej parze.
Jak coś to mi dać po prostu, o, żeby nie było.
O, a to są dwa do jednego.
No, to już mi dać.
Y, tu jest ta para, Merwe.
Mhm.
Jak y, trzeba będzie, to mogę go pokazać, jaki jest piękny, co ten młody taki ładny głowę ma.
Czyli tu mamy bezpośrednio wnuka, tu mamy bezpośrednio syna, tak?
Po tych, tak, no trochę nie, wnuk, tak, po, po samicy, tylko ze, z dołu, a teraz bezpośrednio po całej parze.
Po tej, tak, tak, tak. Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. Po samicy, mhm. Po całej parze.
No i mo możemy tu go po przynieść, pokazać, jakby trzeba było trzeba, to jest piękny gołąb, super rozpłodowa para, jest młody jeden też, no i tu są te rodowody oryginalne jeszcze tam, tak, że to są te gołębie, nie, no.
Znaczy za chwilę jak coś tam jakby ten, zaraz, za, mhm. Kserokopie, tak. Mhm.
To ten Alex Pierre to najlepsze gołębie były.
Mhm. Tutaj
U Merwe i co ciekawe, Merwe już teraz się zajął lotami dalekodystansowymi.
tak, właśnie ostatnio też interesowałem się jego hodowlą, tam za niedługi czas się wybieramy, więc, więc tam na pewno go odwiedzimy też.
Już nie ma, no, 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 no i
E, ale inaczej powiedzmy, no bo tutaj mówimy e, super rozpłodowce, super to, no ale tak naprawdę te gołębie u pana się sprawdziły i to nie tak, bo tu mamy be-, nie tylko u pana, bo to jest tak, że wystawiamy tutaj gołębia na aukcję.
nie tylko u mnie.
No ktoś może powiedzieć, no super, no zareklamowali gołębia, wystawili na aukcję, no ale co z tego? Powiedzmy inaczej, te gołębie się sprawdziły i robiły bezpośrednio synowie tego gołębia, e, znaczy bracia tego gołębia robiły takie wyniki, że no...
Ta krew, co płynie tutaj po tej, to w tym, e, u Morela.
Tak, u Bartka, u Bartka tam Morela był gołąb sprzedany do hodowcy do Niemiec.
Aman i Merwe.
E, tak, tak, on tam był za dwanaście i pół tysiąca chyba sprzedany, tak?
Tak.
Coś, coś takiego kojarzę. Ten hodowca, ten hodowca zresztą też do mnie dzwonił.
dwanaście.
E,
Nie, dwanaście, piętnaście. Już nie pamiętam.
no musimy to sprawdzić i tam nie...
dwanaście czy piętnaście tysięcy.
Coś, mi się zdaje, że dwanaście, ale to już nie, nie chcę przekręcić.
dwanaście, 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 no.
Ten, zresztą ten hodowca nawet co zakupił tego gołębia, e, też do mnie dzwonił, tam jest zainteresowany
Nie, ten drugi poszedł za dwanaście, a ten yy, za piętnaście, ta, ta samiczka.
za piętnaście. Możliwe, możliwe. Nie, nie chcę przekręcić, więc tutaj nie będę, nie będę wypowiadał się.
piętnaście, piętnaście, piętnaście. A ja mam tutaj skserowane ten, jak aukcja była.
No, a, ale nawet, nawet...
Kolejnym gołąbkiem jest gołąb o numerze cztery cztery dziewięć, niebieskim. Co mogę o tym gołębiu powiedzieć? No, po tej parze trzecim gołębiem w Polsce był.
Mhm.
Jako roczny gołąb osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, nie?
Mhm.
Z czternastego roku, czyli w piętnastym roku jako roczny był trzecim w Polsce, nie?
To jest z tej rodziny tego Koopman?
Brat.
Brat, tak?
Brat. Po tej parze. Po tej, po tej parze, tak.
Czyli po tej parze tam było, przed chwilą z panem Leszkiem tutaj rozmawialiśmy na temat e, takiej linii gołębi Koopman od... E, tak, tak, z, z rodziny tutaj, znaczy no to jest zakup od e, Rainera Putmana e, z gołębi Koopman, no i po prostu ta linia tych gołębi się sprawdziła tam no...
Z Anelis, z linii Anelis. Tak. Z florami, werbotami moimi, nie?
Tak, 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 więc...
No ale może za dużo tajemnicy nie zdradzać. <laughs>
<laughs> Dobra, i kolejny gołąb.
Kolejny gołąb jest yy, szpak, dwa szpaki młode takie są, o numerze pięćset trzydzieści osiem. To jest yy, po...
pięćset trzydzieści dziewięć tam będzie.
dziadek jest yy, ten, co był pierwszy w Polsce, yy, trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć zero siódmy rok. Yy, I z dołu jest, to są Amany, tu jest na imbret taki, on też jest tutaj, po tej szpace to siadła z lotu dzisiaj, nie, tam, ona tam, nie wiem, która, ale tak w czołówce przyleciała, w czołówce, dwuletnia samiczka, nie, no i przy,
Mhm. No ale tak, w czołówce, ona ko konkurs będzie miała, tak. A zresztą też nie można patrzeć, bo to są pierwsze loty, tak? Ale widać, widać w czołówce, w czołówce jeszcze tak, tak.
dokładnie, przyleciała, przy, przyleciała, dwa szpaki ładne takie małe są jeszcze, ale tak, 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 to jest na linię Amana i tam Van Lony tam są wyłożone.
Bo to bezpośrednio matka tego gołębia, no. Więc tutaj dwa, dwa szpaki będą. No poza tym, no linia jak linia, ale no to są gołębie, która cała rodzina się już sprawdza, tak? Więc, więc to nie jest przypadek, że one też tak lecą.
Tu da, dalej jest rezerwowy na olimpiadę w kategorii A, pięćdziesiąt jeden czterdzieści dziewięć, no, no dokładnie.
pięćset, no pięćdziesiąt jeden czterdzieści dziewięć, no dokładnie. Dobra, i kolejny gołąb.
Yy, kolejny gołąb, to mamy go czterdzieści cztery, czterysta, tak, czterysta czterdzieści siedem.
czterysta czterdzieści siedem. Mhm.
To jest po bracie znowu bezpośrednio z dziesiątego roku, yy, sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt. To był yy, drugi gołąb w kategorii B w Polsce, w konkursie redakcji B, z koeficjentem drugi.
Mhm. Mhm.
Ale to był jako dwulatek, to był dwudziesty jedenasty, dwunastym roku, bo ktoś jakby się sprawdził, no to powie, co ten Pielesiak wygaduje, ale... A nie, tu pisze.
Jest, jest napisane.
<laughs> Jest, kategoria B, koeficjent cztery czterdzieści dwa, sezon dwa tysiące dwunastym roku, drugi w Polsce, biuletyn Dobry Lot, nie, był tam, no.
<laughs> Jest napisane, tak. Tam zresztą jak hodowcy wejdą do nas na portal, zobaczą sobie w ten, w aukcji, to tam wszystko opisane jest.
Tak, to jest też ciekawy gołąb.
Zresztą staram się opisy dodawać to.
Na, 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 no następny gołąb to jest ten szpak, pięćdziesiąt pięćset trzydzieści dziewięć.
pięćdziesiąt trzy, pięćset trzydzieści dziewięć, to jest, przed chwilą tam omawialiśmy drugiego z ten, to ja mówiłem.
To jest brat po tych samych gołębi, tak.
Są dwóch braci, takie szpaki będą dwa.
Dwa. Można później sobie w rodowodach yy, zobaczyć, jeszcze.
Po przeglądzie, zresztą tak jak mówię, tam opisy postaram się jakieś przygotować.
Tak. Tu jest znowu nakrapiany trzysta czterdzieści sześć Zamana i te szpaki tutaj są.
Zamanda, aha.
Tu jest ten pięćdziesiąt trzy czterdzieści, pięćdziesiąt trzy czterdzieści, imbredowany gołąbek, nie? No i ten, co był pierwszy w Polsce, nie?
I tu mamy w kategorii C, co nie?
No, no, no. Ten był znowu pierwszy w Polsce w kategorii C, koeficjent dwa czterdzieści cztery w dwa tysiące ósmym roku, nie?
Mhm.
Co tu mamy jeszcze?
No i mamy tego trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, to już chyba ostatni.
trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć chyba ostatni.
Tak.
To jest z dołu Aman, a z góry ta Kopmanka, to ja mówię o tych Anelis wspominaliśmy.
Dokładnie. Bo teraz tak, no tutaj zresztą, no powiedzmy inaczej.
A nie, jeszcze jest tu.
Jeszcze ostatni jest.
Ostatni gołąbek jest zimbredowany Hurricane Dochman o numerze pięćset cztery.
Tam, nie wiem, bo ja zresztą, to na zdjęciu hodowcy będą mogli zauważyć, ten gołąbek chyba troszkę taki będzie miał już krawatkę, ale to jest tak minimalnie, ale to nie ten.
A, minimalny, to bo to jest zimbredowany.
Zimbredowany dość gołąb jest na, na Hurricana i na gołębia Dochman, no sto.
Hurricana i Doch, Dochmana. Są rodowody tutaj.
Więc na stronę tam można sobie wejść, poprzeglądać te rodowody, ale zresztą powiedzmy no inaczej, rodowód rodowodem, gołębiem, go, gołąb gołębiem, e, no ale nazwisko, jakie tutaj, koło jakiego <laughs> stoję, no to też, też się liczy, bo historia, no jednak gołębie, które były sprzedawane i to nie do jednego gołębnika i nie jeden hodowca e, na, na pana Leszka hodowli jest, e, jego hodowla oparta jest.
A, historia.
No zresztą no yy, hodowcy ten, yy, owczarek czy, czy z Malborka.
To dużo nie będziemy wymieniać, bo się obrażą hodowcy, że się ich wymienia, no.
Zresztą tak, może, może i racja, więc yy, warto mi się zdaje, że zainwestować te parę złotych. Aukcja, aukcję rozpoczniemy, o, powiedzmy no, w dniu dzisiejszym, e, w niedzielę, więc tydzień czasu mamy na aukcję. Aukcja od pana Leszka Pielesiaka, e, siedem dni. Ceny, ceny będą w miarę przystępne, żeby na każdą kieszeń były i, i zobaczymy. No, zdaje mi się, że jak na tutaj pana Leszka, no to te dziesięć gołębi, które nam przygotował na aukcję, będą warte, warte uwagi. Nic, yy, życzymy dużo zdrowia, udanego sezonu dwa tysiące siedemnastego. Zapraszamy do oglądania materiału wideo tutaj z przylotu, bo nie wiem, no niektórzy będą może e, pominą czy tam aukcję, czy tam przylot, więc można sobie obydwa, obydwa filmy przejrzeć, bo i to jest też ważne.
I niektóre gołębie zobaczyć.
I niektóre właśnie gołębie zobaczyć, do tego właśnie chciałem dotrzeć, bo przylatywały, więc warto, warto sobie poprzeglądać to wszystko i, i zapraszamy.
Co są po tej młode.
Oczywiście za następny, na następny tydzień jedziemy do Bystrzycy Kłodzkiej, tam nagrywać materiał wideo, więc zapraszamy do nas na, na portal do przeglądania filmów, aukcji, e, aukcji przede wszystkim pana Leszka Pielesiaka. Życzę dobrego lotu, udanego sezonu.
Również dobry lot.